Totalna kompromitacja neo T V P. Szanowni Państwo, nie tylko wychodzi na to, że czystej wody to raczej tam nie zobaczymy i nie widzimy, a przynajmniej ja nie widzę, ale mamy również podwójne standardy i zapraszanie gości, którzy, coś tu dużo mówić, można ich uznać za hejterów, bo ich działalność przez ostatnie lata naprawdę to był hejt, atak i obrażanie ludzi. Czy takie mają być standardy tej neo T V P siłę, siłą przejętej w ubiegłym roku? Naprawdę ręce opadają. Zapraszam na materiał. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, nie subskrybujecie, to proszę dajcie suba, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu. Dzięki tym trzem rzeczom kanał pięknie rozchodzi się do pol- po polskim YouTubie i dociera do jak najszerszej liczby ludzi z naszym konserwatywnym przekazem, szanowni państwo. Dziękuję wszystkim wspierającym i wszystkim patronom kanału Analiza Polityczna i zachęcam też, żeby wspierać ten kanał, bo tutaj tworzymy niezależne treści, niezależne od nikogo, niezależne od polityków, niezależne od rządu, a niestety zawsze tak jest, że telewizja polska jest zależna od rządu. Tego nie ma co ukrywać, to zawsze tak było. Kto rządzi, ten zawsze ma jakiś większy wpływ na telewizję polską. Przecież słyszeliśmy od, przez ostatnie osiem lat niemal słyszeliśmy, jak to jest za tego Kurskiego w tym T V P, jak jest źle, jak to propaganda, jak to trzeba zaorać, sprzedać, nie wolno dawać pieniędzy na media publiczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pamiętacie doskonale, że jak w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku siłą przejmowano T V P, to na ekranie pojawił się pan Czyż i mówił o czystej wodzie. Tu nie będzie propagandowej zupy, mówił Czyż, tu, be-, Czyż, tu będzie czysta woda. I czy jest? No nie jest i to wiele osób ocenia, że to nie jest żadna czysta woda, że to jest cyrk wręcz, tak? Jeden wielki cyrk, bajzel, bałagan, nie ma tam pieniędzy, zwija się wiele rzeczy. Wirtualne media właśnie opisały taką sytuację, że oddziały regionalne będą no niemal zwijane, ponieważ zabiera się tam kolejne programy, obcina się budżety, no bo zabiera się czas antenowy. Źle to wygląda, źle to wygląda, bo za czasów telewizji Jacka Kurskiego regionalne oddziały telewizji polskiej dostawały duże pieniądze i mogły nadawać po prostu z pompą. Były pieniądze na programy regionalne, o regionie, o sprawach regionalnych, o promocji regionu, o sporcie regionalnym. Teraz tego niestety nie będzie. A dla kogo jest miejsce na antenie Neo T V P? Szanowni Państwo, Dorota Wysocka-Schnepf, żona byłego ambasadora Polski w U S A, Ryszarda Schnepfa, mocno powiązana w takim razie, towarzysko, prywatnie, Z politykiem, działaczem, dyplomatą, nie wiem jak go nazwać, no, człowiekiem, który też jest powiązany ze środowiskiem Platformy Obywatelskiej. Ta pani prowadzi teraz w Neo T V P programy, ekskluzywne wywiady. I do tego ekskluzywnego wywiadu zaprasza się pana Szczurka, gościa, który w ramach tej całej jakiejś, nie wiem, to się tak jakoś nazywało, lotna brygada opozycji, lata co miesiąc pod pomnik smoleński w Warszawie i tam obraża Jarosława Kaczyńskiego, obraża polityków PiSu. Widnieją w sieci zdjęcia, jak gość sobie maseczkę na twarz nakładał z napisem yy, yy, tym je PiS, osiem gwiazdek. Człowiekiem, który po prostu no, wulgarne gesty, obraźliwe gesty pokazywał do polityków PiSu, który no, całą swoją ostatnią działalność, no przynajmniej ja tak tą działalność obserwuję, spędził na tym, żeby atakować i hejtować PiS. Wiele osób nazywa go wręcz hejterem. Takiego pana zaprasza się na ekskluzywny wieczorny wywiad i się go pyta o naj... tu, tu, pana najlepszy performance, co, co pan najlepiej wspomina. Co to ma być? To jest ta czysta woda? I jeszcze ta hipokryzja. I jeszcze te podwójne standardy, szanowni państwo. Może ja się nie powinienem o T V P wypowiadać, bo ja tam pracowałem, ale, ale to, co, do, co dziś mamy, no to jest po prostu, tu są ewidentnie podwójne standardy. Szanowni państwo, zawiesza się dziennikarza Panoramy Bartłomieja Bublewicza, mało znany chłopak, za dwa wpisy w mediach społecznościowych. Ja wam przeczytam te wpisy, bo je, je tutaj mam. One oczywiście już zniknęły z sieci. Zniknęły z sieci. Pan, pan Bublewicz oczywiście przeprosił pokornie i, i tam y, komisja etyki T V P y, pozwoli mu pracować, dadzą mu pracować. Tam jest przewodniczącym komisji pan Matczak, o którym będzie za chwilę. Pozwolą mu pracować, tak, bo się pokajał, dobry. Ale ocencie te wpisy. Oczywiście krytykowały rząd, dlatego pewnie został zawieszony. Nie ma miejsca na P S L w koalicji rządzącej. Na miejscu premiera zaryzykowałbym nawet wcześniejsze wybory. To był wpis pana Bublewicza po tym, jak yy, koalicja rządząca przegrała yy, głosowanie sejmowe dotyczące dekryminalizacji aborcji. Coś w tym wpisie jest takiego kontrowersyjnego, żeby chłopaka zawieszać? A może w tym, w kontekście Marcina Romanowskiego. Kompromitacja to mało powiedziane. Nieprzygotowana prokuratura, wiarygodność działań na zerowym poziomie. Decyzja sądu pokazuje, jak ważny jest i powinien być trójpodział władzy dla całej klasy politycznej. No i najpierw, szanowni państwo, Komisja Etyki T V P stwierdziła, że Bublewicz naruszył zasady etyki dziennikarskiej obowiązujące w telewizji polskiej. <laughs> No tak, no. Po czym sam reporter właśnie przyznał, że tego typu wpisy nie powinny być na, na portalach społecznościowych, takie opinie nie powinny być wyrażane, że to to nie wolno i tak dalej. Nie wolno? Przewodniczącym tej Komisji Etyki T V P jest pan Sławomir Matczak, czy Stanisław Matczak, nieważne, Matczak. Jest też szefem Akademii Telewizyjnej T V P. Ten człowiek od lat, jeszcze nawet jak nie pracował w T V P, w niewybredny sposób, często też wulgarny, pisał o politykach PiSu. No takich przykładów można znaleźć mnóstwo. I ten człowiek dalej to robi. On nawet rolników krytykował, kiedy już pracował w T V P, wtedy kiedy był protest rolników ogólnopolski. I on, i ten gość, który takie wpisy wali, będąc, zajmując ważne stanowiska dyrektorskie w T V P, on ocenia, czy Bublewicz tam złamał zasady etyki, czy nie. No przecież no to się w pale nie mieści. Ale mało tego, no żeby już nie było, że, że, ten, że, że, że tylko ten Matczak. Słuchajcie tego. Piotr Maślak, dyrektor publicystyki T V P. Taki wpis dawał, taki wpis walnął. Zorganizowana grupa przestępcza PiS według premiera przewaliła nielegalnie sto miliardów złotych. sto miliardów, podkreśla Maślak. Ja nie mam pojęcia, ile to jest pieniędzy. Czy to nie jest jakiś rekord w skali świata? Może na Księgę Rekordów Guinnessa? No szanowni państwo, to jest wpis dyrektora z T V P, pana Maślaka. Czy został ukarany? No nie! Czy Bublewicz za delikatne tweety krytykujące rząd, tweety nawet można powiedzieć merytoryczne, zawieszany, Komisja Etyki T V P, a Maślak, a Matczak, proszę bardzo, żadnych konsekwencji. Oni mogą, dyrektor publicystyki już może, pan Maślak. Jak wy to nazwiecie? Hipokryzja? Czy jest jakieś inne określenie na to? Bardzo proszę, dajcie znać i śmiejmy się dalej z Neo T V P przejętej siłą przez ludzi Sienkiewicza, bo to jest naprawdę tylko śmieszne. Tak swoją drogą, ta telewizja polska jest w stanie likwidacji. Czemu ona nie jest jeszcze likwidowana? Czy to jest taki powolny proces likwidacji? Zaczynajcie, zaczynamy od oddziałów terenowych, a potem coraz dalej, coraz dalej. Dziwne, nie? Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.